Macie czasami tak, że opanowanie tego, jak dużo czasu spędzacie w telefonie, jest trudne, że sięgacie po niego bezwiednie, w sumie nie wiadomo nawet po co i tak od jednego scrolla do drugiego mija wam nie wiadomo kiedy godzina. No więc ja tak miałam i postanowiłam w końcu coś z tym zrobić, a cała ta sytuacja i szukanie rozwiązania, które będzie działać dłużej niż przez, wiecie, kilka dni jakiegoś impulsywnego zrywu, sprawiło, że bardzo dużo się po drodze dowiedziałam o tym, jak konkretnie telefony działają na nasze mózgi i dlaczego tak trudno jest je odłożyć. I zrobiłam o tym film. Rozmawiam w nim z terapeutą, który zajmuje się e-uzależnieniami, przekopuje się przez przeróżne badania i dane i dzielę się sposobami, które sprawdziły się u mnie i to tak na długą metę. Mniej więcej od stycznia trzymam swój screen time w ryzach i nareszcie mam poczucie, że przestałam trwale, nieustannie wpadać w sidła TikToka, nieskończonego scrollowania, śledzenia dram, newsów i zatruwania sobie mózgu takim bezwiednym przyswajaniem ton informacji, które tak naprawdę nie są mi potrzebne. Film czeka na YouTubeku, link zostawiam w bio i życzę wam miłego seansu. Trzymajcie się, pa pa!